Prezes, premier Jarosław Kaczyński.
Proszę Państwa, zostali zdradzeni. To wiemy już dzisiaj na pewno. Niezależnie od tego, jakie będą ostateczne ustalenia co do przyczyny katastrofy. Jeśli odwołać się do poety, tak jak uczyniłem to w zeszłym roku, to zostali zdradzeni o świcie. I to było haniebne. Tak jak haniebne było oddanie śledztwa, jak haniebne było przyjmowanie i potwierdzanie rosyjskich kłamstw, jak haniebne było kłamanie samemu, te kłamstwa w cudzysłowie polskie, jak haniebne było obrażanie poległych, obrażanie poległego prezydenta Rzeczypospolitej, jak haniebne było obrażanie generała Błasika, majora Protasiuka, podpułkownika Grzywny. To było wszystko haniebne, ale haniebne było także obrażanie rodzin, upokarzanie rodzin. Haniebne było niepodejmowanie przez polskie władze najbardziej podstawowych obowiązków, jak sekcja zwłok czy umiędzynarodowienie tej sprawy. Haniebne jest teraz odmawianie amerykańskiemu wybitnemu specjaliście udziału w tych sekcjach, które zostały podjęte. I proszę Państwa, niech nikt już więcej nie mówi, nawet w tak zwanych mainstreamowych mediach, że to jest niezależne śledztwo. Wszyscy słyszeli, że ta sprawa była omawiana na posiedzeniu rządu. Ale haniebne jest także to, że owe mainstreamowe media przez cały czas blokują, cenzurują informacje odnoszące się do wyników badań polskich uczonych ze Stanów Zjednoczonych i Australii. Trwa proces potwarzania prezydenta. Odmawia się jego uczczenia.
To wszystko hańba, ale szanowni państwo, nie jest niestety tak, by całe to zło, całe to zło, które zrodziło się z katastrofy, odnosiło się tylko do tych spraw, które są z nią bezpośrednio związane. Atak na krzyż, który nastąpił tutaj, atak na wiernych, ich bicie, obrażanie na oczach policji, przy funkcjonariuszach innych służb, profanacja krzyża, okazały się tylko wstępem do ataku na Kościół, na nauczanie religii w szkołach, bo przecież to rozporządzenie, które w tej chwili zostało wydane, służy tylko temu, żeby przynajmniej z wielu szkół to wycofać. Ataku na materialne podstawy funkcjonowania Kościoła, ataku na telewizję Trwam. Ale to też jeszcze nie wszystko. Mamy atak na nauczenie historii w szkołach, a właściwie wycofanie tego nauczania w wyższych klasach. Mamy wycofanie ogólnych przedmiotów na wyższych uczelniach, tak zwane uzawodowienie. Mamy atak na instytucje kultury, choćby teatry. Mamy likwidację tysięcy szkół. Mamy atak na telewizję publiczną, która dzisiaj odgrywa taką rolę, jak wszyscy wiemy, ale przynajmniej potencjalnie kiedyś może być elementem budowy spójności narodu. Te ataki to też jeszcze mało. Mamy atak na ludzi biednych, na emerytów, na ludzi chorych. Mamy atak na miejsca pracy w małych i średnich miastach. Likwiduje się bardzo wiele instytucji. Mamy do czynienia z takim grabieniem majątku narodowego, a tu dobrym przykładem jest Stocznia Gdańska, że po, po prostu włosy stają dęba. Inwestycje, choćby te drogowe, mimo że są na to pieniądze, te europejskie pieniądze, to wielka, bardzo wielka kompromitacja. Mamy politykę zagraniczną, którą nie nazwę w żadnym wypadku polityką polską. To jest polityka Tuska, Komorowskiego i Sikorskiego. To jest polityka...
To jest polityka klientyzmu. To jest polityka klientyzmu, serwilizmu i narodowej mikromanii. Świadomie przyjmujemy, to znaczy Polska pod ich przewodem przyjmuje rolę nic nieznaczącego przedmiotu międzynarodowej polityki. Nie liczą się z nami silni jak Rosja. Najlepszym przykładem jest to, co dzieje się wokół sprawy smoleńskiej. Nie liczą się silni jak Niemcy, blokując nam porty, drwiąc z uprawnień naszej mniejszości, Polaków w Niemczech, mimo zawartych traktatów. Ale nie liczą się z nami także mali i słabi. Litwa też kpi sobie z uprawnień Polaków, też kpi sobie z zawartych traktatów. Po prostu nikt się z nami nie liczy. Tego zła jest bardzo wiele. Ale jest, proszę Państwa, także, i o tym przede wszystkim chciałem mówić, bardzo wiele dobra. Z tej tragedii wyrosło bardzo wiele dobra. Wiele tysięcy Polaków, dziesiątek tysięcy Polaków podjęło różnoraką aktywność. Ileż mamy różnego rodzaju przedsięwzięć, które wbrew polityce władzy mają upamiętnić poległych. Ile mamy nowych wydawnictw, książek, filmów, które są oglądane przez setki tysięcy, przez miliony Polaków. Mamy nową aktywność. Mamy samodzielny zespół Antoniego Macierewicza, który prowadzi śledztwo i który jest coraz bliżej prawdy. Będzie na Jasnej Górze odsłonięcie epitafium Smoleńskiego trzeciego maja. Chciałem tym wszystkim, którzy się w to angażuje, angażują, serdecznie podziękować. Chciałem podziękować tym, którzy odegrali w tym procesie odrodzenia, przebudzenia szczególną rolę. Ojcu Rydzykowi, Radiu Maryja, Telewizji Trwam.
Naszemu dziennikowi. Ale muszę tutaj ze szczególną siłą podkreślić także znaczenie tego wszystkiego, co robi Gazeta Polska. Jej naczelny redaktor Tomasz Sakiewicz. Cała strefa wolnego słowa. Tak, proszę Państwa, już w tej chwili budowana jest Czwarta Rzeczypospolita. Ale to za mało, za mało. My musimy zwyciężyć. Musimy zwyciężyć. Powstały dzięki tej aktywności nowe organizacje, nowe ruchy społeczne. Ja jako prezes, przywódca Prawa i Sprawiedliwości mogę powiedzieć w tej chwili jedno. Możemy zwyciężyć wtedy, jeśli będziemy jak jedno ramię. A w Piśmie Świętym pamiętajcie, ramię znaczy siła. Siłą możemy być w jedności. Ci, którzy niszczą jedność, niszczą siłę. I jeszcze jedno koniecznie musi być ciągle w naszych sercach i w naszych umysłach. Słowa świętego Pawła, które tak często powtarzał kapelan Solidarności, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Zło dobrem zwyciężaj. Musimy umieć zwyciężać zło dobrem. Właśnie tym dobrem, które budujemy. Tą jednością. Czy to jest możliwe? Być może wielu z nas stawia sobie takie pytanie. Odpowiadam tak. Jeśli będziemy jedno, jeśli będziemy jednym ramieniem, to jest możliwe. Węgrzy dali nam przykład.
I musimy pamiętać, że pełna prawda, pewna prawda przyjdzie wtedy, jeśli zwyciężymy. Prawda i zwycięstwo są razem. Ta świadomość musi nam towarzyszyć. Zwyciężać zło dobrem i wiedzieć, że prawda prowadzi do zwycięstwa i nie będzie zwycięstwa bez prawdy, ale nie będzie też prawdy bez zwycięstwa. Dziękuję. Dziękuję i powtarzam jeszcze raz. Mam nadzieję, że to was nie, nie znudzi. Zło zwyciężać dobrem w jedności, bo w jedności siła. I zwyciężymy. Dziękuję. Serdecznie dziękuję.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Dziękuję.
Dobrze?
Dziękuję i pamiętajcie o tym, który tam przez przeszło cztery lata mieszkał i którego już nie ma wśród nas. I o tych, którzy z nim współpracowali, o wszystkich, którzy odeszli. Pamiętajcie, ta pamięć to część naszej historii, to część Polski. Dziękuję.